E, halo?
Tak, słucham.
Przepraszam, bardzo słabo słyszę, halo?
Tak, słucham.
A troszkę lepiej. E, proszę pani, czy to jest ruch obrony interesów?
Tak, lokatorów.
O, tak. E, proszę pani, Anna Mleczaj z tej strony, ja dzwonię z osiedla Gumice.
Tak? Tak?
E, chciałam prosić o pomoc, dlatego że sąsiedzi chcą mi wy wykastrować kota. Na co ja nie chcę się zgodzić, bo to jest mój kot.
Oczywiście. Proszę pani, przykro mi, ale była, będzie pani uprzejma y, zadzwonić jutro, bo dzisiaj jest walne zgromadzenie i ja nie mogę odpowiedniego pana, który y, mógłby ten problem pani pomóc rozwiązać, poprosić.
Aha. Tak. Bo państwo chronicie, przepraszam, państwo chronicie interesy.
I chronimy lokatorów przed nieludzkimi.
No właśnie, jak państwo chronicie interesy. Chcą mu, proszę pani, wyrżnąć interes. Ja nie mogę go też upilnować, proszę pani, bo on, no przecież wiadomo, on tu przez balkon czasami wychodzi, bo ja na parterze mieszkam.
No ale to komu to przeszkadza?
No, no bo wie pani, bo on trochę podobno, ja, on podobno, no właśnie gorzej, wie pani, aż mi wstyd powiedzieć, no ja, ja nie wierzę w to, że on to robi po prostu.
Miauczy. No bez przesady. No ale to bez przesady, to chyba normalne.
Ale, ale nie, no wie pani, co robi?
No.
Podobno właśnie on, on gwałci, wie pani, takie, że tam chomika zgwałcił u, u kogoś.
Nieprawda, to jest niemożliwe.
No, no ja, ja też w to nie wierzę.
To jest nieprawda.
Po, podobno gwałci właśnie takie zwierzątka małe, jakieś tam, te świnki morskie jakieś takie.
No to, no dobrze, no to te przecież chomik, chomiki, świnka morska muszą być w klatce w mieszkaniu, a nie chodzić wolno, po wolno, na wolności. To bzdura jest.
No ja też tak mówiłam, podobno właził, bo o to w akwariach trzymają tu ludzie.
Nie.
To on wchodzi od góry do akwarium, gwałci chomika, gwałci tą świnkę morską. Ja w to nie wierzę.
Niemożliwe. Skąd? On by chomika to by zjadł raczej niż zgwałcił.
No czy... No właśnie.
Nie, to bzdura. Proszę pani, proszę jeszcze raz jutro zadzwonić.
I, i proszę pani, chcą go pozbawić interesu teraz, no.
To znaczy, a ile on ma lat?
Kotek?
Tak.
E, cztery?
Aha, no to już trochę późnowo nawet na wykastrowanie. To już jest troszkę późno, on by był, mógł to przechorować.
No właśnie. No właśnie.
Ale to bzdura.
Więc jak ja zobaczyłam, że państwo chronicie interesy, a czy kocie interesy też państwo chronicie?
Tak. Ale to znaczy my nie chronimy interesów, my chronimy interesy lokatorów.
Aha, tylko ludzkie interesy.
Nie, to znaczy też nie ludzkie. <laughs> Chodzi o interesy lokatorów w sensie prawnym. Więc nie wiem, czy naruszenie yy, własności, jaką jest, prawda, pani kot, jest...
I, i kot mój, i interes mojego kota.
Yy, no może to nie tak dosłownie, bo to, <laughs> bo to yy, ja rozumiem, że może być pani zdenerwowana, bo to jest pani własność, ale proszę jutro przedzwonić i myślę, że może, no nie wiem, może koledzy pod kątem właśnie tym, że to jest naruszenie własności prawnej pani, może to będzie jakoś interpretowane.